Dzisiaj mamy taki wzrost fotowoltaiki w Polsce, że sieci energetyczne nie mieszczą energii. Pan to rozumie, a wy chcecie następne tysiące wiatraków dostawić. Trzeba najpierw instalację dystrybucyjną powiększyć, bo nie ma czegoś takiego jak akumulacja energii. My ją musimy wprowadzić do obiegu, a nie mamy do czego. Już Polska jest na 8. miejscu w Europie w zakresie odnawialnych źródeł energii. A poza tym muszę panu powiedzieć, że o tyle to burzy fakt, że po prostu nie przeprosicie, nie przyznacie się do tego, tylko lawirujecie. Po co, pytam się? Jeszcze nie rządzicie, a pierwszą aferę na skalę, proszę pana, europejską co najmniej, już macie za sobą. Bo nieprawdą jest, że Paulina Hennig-Kloska siedziała 2 tygodnie nad tym, ponieważ to by zobaczyła. Nie, ja ją znam, ja z nią byłem 4 lata w Sejmie. To jest za mądra pani poseł, żeby ona nie zauważyła takich byków. A te byki polegają na tym, że tutaj rządzi kto chce, tylko nie my. Taka jest intencja, proszę pana, bo to, co pan mówił, że intencji tutaj w tej ustawie żadnej nie ma. Tutaj są po prostu zwyczajnie stwierdzenia, tak jak czwarty punkt z dopiskiem C. On stwierdza wyraźnie, co jest instalacją w prawie budowlanym pożyteczności publicznej. I to omija wszystkie, proszę pana, paragrafy wcześniej napisane. Jak pan chce, mogę panu przeczytać. Budowa, przebudowa i utrzymanie instalacji odnawialnego źródła energii w rozumieniu ustawy i tak dalej, i tak dalej. Proszę pana, z instalacją towarzyszącą w rozumieniu inwestycji w zakresie elektrowni wiatrowych. One są wyłączone i można je wstawiać wszędzie zgodnie z tą ustawą. A najgorsze jest to, że napisaliście ustawę o zupełnie czym innym. Ona ma zupełnie inny tytuł. I dopisaliście 28 stron lobbingowej ustawy na rzecz niepotrzebnych w Polsce wiatraków.